A mama z Cichego Dolnego, z domu Stecula. Pięknie witamy. Witamy też tegorocznego zbójnika w Związku Podhalan Daniela Szewczyk z Gronkowa. Witamy. Prosimy bardzo tutaj.
Witajcie, syczka umieli. Przepraszam bardzo, że my się tak spóźnili, ale warunki takie są. No, tak, pogoda kurzy. No i chciałam wszystkim dzianisanom tutaj zgromadzonym szczęśliwi, życzyć szczęśliwego nowego roku na ten nowy rok. Co byście się tak licznie ten zbierali na każdą okazję, co Dzianis tutaj i co prezes robi. Chciałabym was wszystkich też zaprosić na mój bal królowej, który będzie siedemnastego kwietnia w domu Podhalan. O tym jeszcze więcej będzie ogłosone. No i resztę wam życzę szczęśliwego nowego roku. Prezesowi dużo zdrowia, szczęścia, siły do kostnej siły, co byście miał.
Wielki Bóg zapłać.
No.
Co to za łopatek by był bez podłaźników, nie? Także trzeba posypać troszkę owsem, także. Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie, co by się wam darzyło, mnożyło syćko boskie stworzenie. W komorze, w oborze, wtedy dobrze. Co by się wam darzyły kury cubate, gęsi siodłate. Co byście mieli telo wołków, kielo na dachu kołków, telo cielicek, kielo w lesie jedlicek, telo łowiecek, kielo mak, moziorecek, telo krów, kielo w sąsie kuplów. Co by się wam darzyły konie z białymi nogami, co byście orali czteroma pługami, jak nie czteroma, to trzoma, jak nie trzoma, to dwoma, jak nie dwoma, to jednym, ale co głodnym. Sięgnijcie do pieca, wyciągnijcie kołoca, sięgnijcie do skrzyni, wyciągnijcie pół świni. Sięgnijcie na łyskę, wyciągnijcie masła łyskę. Hehe, sięgnijcie do sowki, wyciągnijcie gorzołki. Kuliście, piekliście, podłaźnikom daliście. Co by się wam darzyły dzieci, kiedy przy piecu śmieci, w każdym kątku po dzieciątku, a na pościeli troje. No co byście mi czasem nie powiedzieli za to wtore moje. Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok, co by wam z pieca wyleciał bok, co by wam z pieca wypadła ruła, co by wam gaździno srubła, co by wam nigdy nie chybiało, a z roku na rok przybywało. I do reszty, co byście szczęśliwi i weseli byli, jako w niebie janieli. Haj! Zapłać.
Wielki Bóg zapłać. Coście mieli chwileczkę tutaj nas odwiedzić. Co to w związku tutaj i mówię, że od nas wszystkich tutaj, Dzianisanów, wielki Bóg zapłać.
Nie odejdziesz, będziesz mym szczęściem tu. I słowa Santa Maria, ty usłysz wołanie. Jesteś moją wiosną i ze mną zostaniesz. Już nie odejdziesz, będziesz mym szczęściem tu. Będziesz mym szczęściem tu. Więc woła Santa Maria, ty usłysz wołanie. Jesteś mą wiosną i ze mną zostaniesz. Już nie odejdziesz, będziesz mym szczęściem.
Spokojnie śpi.
Każdy z nas gra swą rolę w nim, czasami łatwo zgubić się. Na mnie czas, nie szukaj mnie, zacieram swój ostatni ślad. Dosyć kłamstw już teraz wiem, że to co było zgasło w nas.
Dzwonię ci hello, a potem goodbye. Na wszystko jest czas, na deszcz i na słońce. Dzwonię ci hello, a potem goodbye. Coś zmienia się w nas, więc skończ już tę wojnę.
Nie ma mnie, jeśli chcesz to płacz, nie mogę nic ci więcej dać. Nie ma mnie, będzie inny ktoś, kogo na więcej będzie stać. Na mnie czas, nie szukaj mnie, zacieram swój ostatni ślad. Dosyć kłamstw już teraz wiem, że to co było zgasło w nas.
Dzwonię ci hello, a potem goodbye. Na wszystko jest czas, na deszcz i na słońce. Dzwonię ci hello, a potem goodbye. Coś zmienia się w nas. Proszę wróć.